O tajemnicy Bożego Narodzenia drugie kazanie, święty Jan Maria Vianney. Jezus Chrystus, jak w całym życiu, tak i w swoim narodzeniu jest dla nas drogą, prawdą i życiem. Kto idzie za Jego przykładem, niezawodnie uświęci się, jak mamy tego niezliczone dowody. Czytamy o pewnej ubogiej wdowie, że była bardzo troskliwą o wychowanie swych dzieci na chwałę Bożą. Jej 10-letnia córka o imieniu Dorota była dzieckiem żywym i skłonnym do roztargnień. Matka obawiała się, aby córka nie zepsuła się w towarzystwie próżnych koleżanek. Dlatego oddała ją na wychowanie pewnej pobożnej osobie. Dziecko czyniło szybkie postępy w pobożności i żywo zachowywało w pamięci wszystkie rady i upomnienia zacnej wychowawczyni. Najważniejszą z tych rad i zachęt była ta, by naśladowała Jezusa Chrystusa we wszystkich swoich czynnościach. Kiedy Dorota wróciła do domu, była pociechą i wzorem dla całej rodziny. Nigdy się nie żaliła. Okazywała zawsze wielką cierpliwość i słodycz. Była posłuszną i zadowoloną ze wszystkiego. W cierpieniach i krzyżach zachowywała równowagę umysłową. Odznaczała się wielkim zamiłowaniem cnoty czystości. Unikała próżności, szanowała wszystkich, o nikim źle się nie wyrażała. Była wielce uczynną i ściśle zjednoczoną z Bogiem. Cała parafia powszechnie ją szanowała. Ale, jak to bywa, niektóre osoby zaślepione i pyszne gniewały się i lękały, by ich nie prześcignęła cnotą i nie była darzona większym szacunkiem przez ludzi. Kilka zazdrosnych towarzyszek zaczęło ją oczerniać i posądzać o obłudę i fałszywą pobożność. Dorota nie żaliła się, że ją krzywdzą. Znosiła spokojnie te szykany z miłości ku Jezusowi Chrystusowi.
i miłowała osoby, które je potwarzały. Poznano z czasem jej niewinność i ludzie zaczęli ją tym więcej szanować. Proboszcz podziwiał w niej działanie łaski Bożej i cieszył się, że jej przykład zapalał do cnoty inne dziewczęta. Pewnego dnia odezwał się do niej. Powiedz mi, Doroto, jaki jest tryb twego życia? W jaki także sposób postępujesz z towarzyszkami? Księże proboszczu, odrzekło dziewczę, mnie się zdaje, że bardzo mało czynię w porównaniu do tego, co powinnam czynić. Przypominam sobie zawsze, jakie rady dawała mi moja wychowawczyni, kiedy miałam 12 lat. Powtarzała mi często, bym sobie brała za wzór Jezusa Chrystusa we wszystkich moich sprawach i cierpieniach. Staram się zawsze to czynić. Kiedy budzę się i wstaję, wyobrażam sobie Dzieciątko Jezus, które po przebudzeniu składało się w ofierze swemu Ojcu. I ja Bogu poświęcam mój dzień, wszystkie me prace i myśli. Kiedy modlę się, przypominam sobie Jezusa, modlącego się w ogrodzie oliwnym, z twarzą pochyloną ku ziemi, i łączę moją modlitwę z modlitwami Jezusa Chrystusa. Gdy pracuję, myślę sobie o Jezusie Chrystusie, który również pracował aż do znużenia dla mego zbawienia, i nie żalę się na trudy. Łączę me prace z pracami Chrystusa. Gdy mam spełnić rozkazy drugich, przypominam sobie, że Jezus Chrystus był poddany i posłuszny Matce Najświętszej i świętemu Józefowi. I równocześnie łączę moje posłuszeństwo z Jego. Gdy mam wykonać coś trudnego i ciężkiego, natychmiast sobie przypominam, że Jezus Chrystus był posłuszny aż do śmierci krzyżowej dla naszego zbawienia. Wówczas najtrudniejszy rozkaz spełniam z ochotą. Gdy mnie obmawiają, gdy mnie krzywdzą słowami, nie odpowiadam, lecz znoszę cierpliwie obelgi, przypominając sobie, że Jezus Chrystus znosił w milczeniu wszelkie upokorzenia i oszczerstwa.
Myślę sobie przy tym, że Jezus Chrystus na to nie zasługiwał jako najniewinniejszy, podczas gdy ja jestem grzesznicą i zasługuję na daleko większe cierpienia. Zabierając się do jedzenia, wyobrażam sobie Jezusa Chrystusa, jak skromnie i umiarkowanie spożywał swe pokarmy, by pracować dla chwały swego Ojca. Gdy jem coś niesmacznego, myślę sobie o żółci, którą pojono Chrystusa na krzyżu, i składam Mu ofiarę z mej zmysłowości. Kiedy jestem głodna i nie mam się czym posilić, nie tracę swobody ducha, bo sobie przypominam, jak Jezus Chrystus nie jadł i nie pił przez 40 dni i 40 nocy z miłości ku mnie i dla odpokutowania za nasze nieumiarkowanie. Gdy używam rozrywki, gdy z kimś rozmawiam, przywodzę sobie na myśl, jak słodkim i uprzejmym był Jezus Chrystus dla wszystkich ludzi. Gdy słyszę złe rozmowy albo widzę jakiś grzech, błagam natychmiast Boga o miłosierdzie i wyobrażam sobie boleść, której doznaje serce Jezusa na widok obrazy swego Ojca. Gdy sobie pomyślę, jak ludzie ciężko i często obrażają Boga na świecie, doznaję boleści wewnętrznej i powtarzam słowa, które wyrzekł Chrystus do swego Ojca. Ojcze sprawiedliwy, świat Cię nie poznał, a jam Ciebie poznał. Gdy idę się spowiadać, wyobrażam sobie Jezusa, opłakującego me grzechy w ogrodzie oliwnym i na krzyżu. Przy słuchaniu mszy świętej jednoczę się sercem i myślą z Jezusem, który ofiaruje się w sposób bezkrwawy na ołtarzu, by uczcić Ojca Niebieskiego i przebłagać Go za ludzkie grzechy. Kiedy słyszę śpiewy kościelne, cieszę się, bo sobie wyobrażam tę chwalebną pieśń, którą śpiewał Jezus Chrystus ze swymi apostołami po ustanowieniu Najświętszego Sakramentu.
Kładąc się na spoczynek, przypominam sobie sen Jezusa Chrystusa, po którym z podwójną siłą pracował na chwałę Bożą, a zarazem widzę, jaka jest różnica między moim łóżkiem a krzyżem, na którym umarł Jezus Chrystus, jak niewinne jagnię. A kiedy już zasypiam, powtarzam słowa wyrzeczone przez Chrystusa na krzyżu. Ojcze mój, w ręce Twoje oddaję ducha mego. Proboszcz nie mógł się nadziwić, widząc tyle światła wyższego w duszy ubogiej wieśniaczki. Rzekł więc do niej: jak jesteś szczęśliwą, Doroto, jak wielu doznajesz pociech. Prawda, że znajduję pociechę w służbie Bożej. Jednakowoż muszę staczać walki ze sobą. Muszę znosić szyderstwa ludzkie. Muszę zwyciężać złe skłonności. Udziela mi Bóg łask, ale i pokusy często przychodzą. Czasem popadam w smutek, to znowu ogarnia mnie niechęć do modlitwy. Co wtedy robisz? Zapytał proboszcz. W przykrościach duchowych wyobrażam sobie Zbawiciela smutnego w ogrodzie oliwnym, albo jego opuszczenie wśród męczarni krzyżowej. Moje cierpienia łączę z jego cierpieniami i powtarzam słowa, które wypowiedział w Ogrójcu. Ojcze mój, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Kiedy doznaję pokus, kiedy mnie nęcą niebezpieczne towarzystwa, wieczorne spotkania, tańce i zabawy, kiedy namiętność chce mnie opanować, wyobrażam sobie, że Jezus Chrystus przemawia do mnie w te słowa. Czy chcesz mnie opuścić, córko, i oddać się światu i jego uciechom? Czy chcesz wydalić mnie ze swego serca, a oddać je próżności i czartu? Czy mało ludzi na świecie?
I tak mnie już obraża? Czy chcesz się z nimi połączyć, porzuciwszy mą służbę? Na to odpowiadam z głębi mego serca. Nie, Boże mój, ja Ciebie nigdy nie opuszczę. Będę Ci wierną aż do śmierci. Panie, do kogóż pójdziemy? Słowa żywota wiecznego masz, a my wierzymy i poznaliśmy, żeś Ty jest Chrystus, Syn Boży. <clears throat> Słowa te napełniają mnie siłą i odwagą. A o czym mówisz w towarzystwie koleżanek? Zapytał proboszcz. O tych rzeczach, o których mówiłam z księdzem proboszczem. Jezusa Chrystusa stawiam im za wzór we wszystkich uczynkach, modlitwach, spoczynku, pracy, rozrywkach i trudach życia. Zachęcam je, aby tak postępowały, jak czyniłby to Jezus Chrystus w tych samych okolicznościach. I proszę, aby łączyły się z Nim przez dobrą intencję. Pokazuję im, że tylko w naśladowaniu Jezusa Chrystusa można znaleźć prawdziwe szczęście i zadowolenie na świecie. Jak szczęśliwą jest dusza, która obierze sobie Jezusa Chrystusa za swego przewodnika i wzór do naśladowania. Ile stąd zaczerpnie łask i pociech, których nie znajdzie nigdy w służbie świata. Wpajajcie w umysły swych dzieci te uczucia, nie próżność i zamiłowanie ziemskich przyjemności, a będą niezawodnie szczęśliwe. Jezus Chrystus nie tylko odkupił nas, lecz również dał nam przykład z siebie. Powiada sam o sobie: przyszedłem szukać i zbawić, co zginęło. I znowu w innym miejscu: dałem wam przykład, abyście jako ja wam uczynił i wy czynili. Przy chrzcie Jezusa Chrystusa w rzece Jordan mówił Ojciec Niebieski: oto Syn mój miły, Jego słuchajcie.
Gorąco pragnie Jezus Chrystus, abyśmy Go słuchali i naśladowali Jego cnoty. Powiada święty Augustyn, że nie godzien nosić imienia chrześcijańskiego ten, kto nie chce naśladować Jezusa Chrystusa. Święci, królujący obecnie w niebie z Chrystusem, dlatego tylko się zbawili, że naśladowali boskiego Mistrza. Przede wszystkim dobry chrześcijanin powinien na wzór Jezusa Chrystusa z całego serca miłować Boga, a bliźniego jak siebie samego. Powiada o sobie Chrystus, że zawsze czynił to, co się podoba Jego Ojcu, i oddał swoje życie, aby przebłagać Go za ludzkie zniewagi. Powtórę, należy naśladować Jego ubóstwo i pogardę rzeczy ziemskich. Wiecie, bracia moi, że żył i umarł w ubóstwie, że przy śmierci podzielono się Jego szatami. Nigdy nie posiadał jakiejkolwiek własności. Jak więc wspaniały daje nam przykład pogardy rzeczy ziemskich. Po trzecie, mamy go naśladować w cnocie słodyczy. Odzywa się bowiem do nas: uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca. Święty Bernard widzi w jego imieniu samą dobroć i łagodność. Pewnego razu chcieli apostołowie spuścić ogień z nieba na jedno z miast samarytańskich, które nie przyjęło Chrystusa. Na to odezwał się do nich Jezus: Nie wiecie, czy Jego ducha jesteście. Syn Człowieczy nie przyszedł dusz tracić, ale je zachowywać. Naśladujmy słodycz Jezusa Chrystusa, przyjmując ze spokojem ducha smutki i nieszczęścia z ręki Bożej. Bądźmy dobrymi, nie unośmy się gniewem, lecz obchodźmy się z bliźnim z miłością i łagodnością. Również względem siebie bądźmy łagodni. Nie działajmy nigdy pod wpływem gniewu lub rozgoryczenia. Gdy zgrzeszymy, nie gniewajmy się na siebie, ale głęboko upokurzmy przed Bogiem.
i spełniajmy praktyki religijne. Błogosławieni, powiada Jezus Chrystus, cisi, ale bowiem oni posiądą ziemię. Przez ziemię rozumieją egzegeci serce ludzkie. Po czwarte, naśladujmy Jego pokorę, spełniając znowu to życzenie Chrystusa. Uczcie się ode mnie, żem jest cichy i pokornego serca. Jego pokora była tak wielką, że według proroka chciał uchodzić za ostatniego z ludzi, choć był królem i panem wszechświata. Urodził się w lichej stajence, z dala od ludzi. Poddał się obrzezaniu, jak gdyby był grzesznikiem. Nieprzyjaciele nazywali go czarnoksiężnikiem, zwodzicielem. On to znosił z poddaniem się woli Bożej. Ukrywał wszystko pilnie, co mogłoby go podnieść w oczach ludzi. Umywał nogi apostołom, a nawet zdrajcy Judaszowi. Zezwolił, aby go sprzedano jak zwykłego niewolnika, by go wodzono skrępowanego po ulicach Jerozolimy, jak gdyby był największym na świecie zbrodniarzem. Naśladujcie, bracia, Jego niesłychaną pokorę. Ukrywajcie, ile możności swe dobre uczynki. Znoście cierpliwie krzywdy, pogardę i wszelkie prześladowania. Naśladujmy dalej Jego cierpliwość, którą okazywał, obcując z przewrotnymi i przykrymi ludźmi, którą zajaśniał, zwłaszcza wśród swej męki. Zbawiciel nie żali się, choć nieprzyjaciele chcą go ukamienować, chociaż krępują go powrozami, biczują, przybijają do krzyża. Naśladujmy w końcu Jego żarliwą modlitwę, kiedy się na niej krwawym potem oblewał. Ach, bracia, jak wielkie szczęście, że narodził się nam ten boski Zbawiciel. Chciejmy tylko wstępować w Jego ślady i czynić to, co On czynił.
Wielkie to szczęście i chluba, że chrześcijanin widzi w Jezusie Chrystusie wzór wszelkich cnót, które naśladując z pewnością się zbawi. Ojcowie i matki, wskazujcie swym dzieciom często ów niedościgniony wzór, którym jest dla nas Jezus Chrystus. Błogą nowinę zwiastują pasterzom aniołowie niebiescy, a i nam także, bo w tej nowinie wszystko się mieści. Niebo, zbawienie duszy naszej i Bóg nasz. Amen.